Dzień dobry Państwu, nazywam się Mateusz Puchowski, jestem pedagogiem, terapeutą uzależnień, ale też profilaktykiem. Witam serdecznie rodziców, bo ich uważam za najlepszych wychowawców i profilaktyków swoich dzieci. I do Państwa dzisiaj skierowany ten oto odcinek, który dotyczy profilaktyki, metod i strategii działania. Szanowni Państwo, tematem jest oczywiście zdrowe odżywianie, jak ważne to jest dzisiaj. Sami wiemy, coraz więcej mamy otyłości wśród dzieci i młodzieży. Też jako jedną ze strategii jest bardzo ważna profilaktyka. Żeby przybliżyć Państwu dzisiaj ten termin, chciałem Państwu przede wszystkim wyjść od definicji. Tutaj się posłużę planszą. Profilaktyka to działanie polegające na eliminowaniu lub redukowaniu wpływów czynników ryzyka, osłabianiu i kompensowaniu czynników ryzyka poprzez wzmacnianie czynników chroniących. Te dwa elementy pokazują dwa różne kierunki profilaktyki. To już jest dzisiejsza profilaktyka, ale zanim ta profilaktyka przyszła w takiej definicji, chciałbym jeszcze powiedzieć o kilku ważnych rzeczach. Mianowicie, przede wszystkim profilaktykę. Tutaj chciałem przytoczyć Krzysztofa Ostaszewskiego. Jego definicja, która krótko mówi dziś w skrócie: nie rób tego lub unikaj tamtego, a będziesz zdrowy. Taka profilaktyka była i jest do tej pory. Ta profilaktyka jest nazwana profilaktyką negatywną. Ta profilaktyka, szanowni Państwo, skupia się tylko na negatywach, na chorobie, na zaburzeniu i nie o to chodzi w całym działaniu dzisiaj profilaktycznym, ponieważ wychodząc z takiego założenia, co jest działaniem profilaktycznym? Działaniem profilaktycznym jest przeciwdziałać chorobie lub zaburzeniu. A tu, jeśli mówimy już nie rób tego albo nie działaj w ten sposób, to już kierujemy się raczej do osób, które mają z czymś problem. Profilaktyka negatywna jest to działanie ukierunkowane przede wszystkim na chorobę czy dysfunkcję i skoncentrowana jest na eliminowaniu lub redukowaniu wpływu czynnika ryzyka. A profilaktyka pozytywna to działanie ukierunkowane przede wszystkim na zdrowie i skoncentrowane jest na czynnikach chroniących, dotyczących wzmacniania indywidualnych zasobów jednostki. Ja uważam, że rodzic jest najważniejszym pedagogiem swojego dziecka. To on wie, kiedy i najlepiej wprowadzać, ale poddać się diagnozie, kolejnej diagnozie nigdy nie zaszkodzi. Jeśli nawet w placówce, do której chodzi twoje dziecko, będzie robiona kolejna diagnoza, to warto się jej poddać chociażby dlatego, że każda diagnoza wnosi coś nowego. Warto się uzbroić w jakieś nowe zachowania prozdrowotne. Dlatego jeśli już jesteś objęty działaniami prozdrowotnymi, to nie znaczy, że można się poddać kolejnej diagnozie, która będzie dalej rozbudowała moją działalność, która będzie szła tylko w kierunku lepszego zdrowia. Diagnoza jest ważna, ale też zachęcam tych rodziców, którzy boją się diagnozy.
Zawsze jest to pytanie, a jak coś wykryją? No, lepiej przeciwdziałać teraz niż później. Kolejnym punktem jest dopasowanie metod do działań profilaktycznych. Żeby dobrze przekazać działania profilaktyczne, trzeba też być odpowiednio zmotywowanym. A więc chciałem Państwa zaprosić do planszy, która pomoże nam zdefiniować, co to jest motywowanie, dlatego że spotykając się z ludźmi w terapii, na wykładach, prelekcjach, okazuje się, że nie wszyscy rozumieją ten oto termin prawidłowo. Motywacja z łacińskiego słowa movete, czy inaczej poruszać się, oznacza, że motywacja to jest to coś, co wywołuje działanie. Powoduje podjęcie decyzji, co do określa działanie, podtrzymanie działania i aż do spodziewanego jego efektu. Motywowanie jest pewnym procesem. Ten proces składa się z trzech elementów. Tu przytoczę kolejną planszę, która mówi o tym, że pierwszym etapem motywowania jest podjęcie decyzji. Potem działanie i jego podtrzymanie i trzecim etapem to jest spodziewany efekt. W przypadku zdrowego odżywiania pierwszym działaniem jest to, że w dziecku wzbudzimy tą chęć, kiedy on nam powie, pierwszy etap, chcę być zdrowy. Drugim etapem motywowaniu jest, kiedy wprowadzamy nowe nawyki prozdrowotne i dziecko te nawyki kultywuje. I trzecim etapem widzimy, że nasze dziecko jest zdrowe. To jest cały proces motywowania. Warto też zauważyć, szanowny rodzicu, że zdrowy człowiek do pracy się nie garnie. Taka jest definicja, może trochę potoczna, ale ta plansza właśnie o tym powie. Zdrowy człowiek do pracy się nie garnie, musi mieć motywy. No dobrze, ale jak zmotywować do tego, żeby moje dziecko chciało w ogóle podjąć jakąkolwiek decyzję, żeby chciało? Dlatego, szanowni rodziców, chciałbym tutaj przytoczyć 6 motywatorów, tak to się fachowo nazywa, to co może wpłynąć na to, że dziecko podejmuje chęć działania. Pierwszy motywator jest to motywator lękowy. Jest to motywator, który najszybciej działa, najkrócej, tutaj trzeba uważać, najbardziej degraduje relacje między rodzicem a dzieckiem. Lękowy, opieramy się na lęku. Znacie Państwo to na pewno. Posprzątaj pokój, bo jak inaczej nie, to wrzucę wszystkie zabawki do śmietnika. Taki motywator buduje lęk w dziecku, w związku z tym dziecko oczywiście bierze się do pracy. Oczywiście ważne, żeby każdy motywator użyty był pokryty konsekwentnie. Czyli jeśli mówię, że wyrzucę do śmietnika, to to zrobię.
Kolejnym motywatorem jest motywator praktyczno-przedszkolny lub szkolny. To znaczy już na przykład w przypadku przedszkola, jeśli na przykład nie posprzątasz sali albo tych zabawek, z których korzystałeś, nie będziesz mógł pójść na podwieczorek albo na przykład nie będziesz mógł uczestniczyć w dalszej zabawie. To też jest motywator lękowy. Ten motywator praktyczno-szkolny też tyczy się do dzieci szkolnych. Tutaj z kolei motywatorem będą oceny, tak? Chcę zdać to na czwórkę, na piątkę. To jest taki typowy motywator dotyczący ucznia. Praktyczno-zawodowy tyczy się już młodzieży, kiedy zdobywają wiedzę na temat swojego zawodu. Chcą być w jakiejś dziedzinie wykształceni, bo wiedzą, że z tym się wiążą gratyfikacja w postaci finansów. Pozostałe trzy motywatory tyczą się osób już wykształconych społecznie, te, które już są na rynku pracy, zarabiają. Jest to motywator społeczno-ideowy, który mówi, że chce się uczyć, by przysłużyć się innym. Kolejnym motywatorem jest motywator osobowo-ambicjonalny, czyli chce się uczyć, aby być najlepszym. Dotyczy dość często osób, które na rynku pracy widzą dużą konkurencję. No i oczywiście poznawczy ostatni, chce się uczyć, aby wiedzieć. Tak? Oczywiście tych trzech ostatnich nie wzbudzimy w dzieciach, aczkolwiek elementy możemy zaszczepiać. Dlatego bądźcie Państwo świadomi, że w motywowaniu dziecka najbardziej będzie na pewno będzie kluczowy motywator lękowy, ale też praktyczno-szkolny. W przypadku wprowadzania produktów bio, oczywiście będzie tutaj motywatorem lękowym zdrowie albo choroba. Kolejnym podziałem, który dzieli motywację, jest motywacja zewnętrzna i wewnętrzna. Tutaj chciałbym Państwu też zaprezentować kolejną planszę. Jak tutaj Państwo widzicie, jest podział na motywację zewnętrzną i wewnętrzną. Najbardziej niepożądaną jest oczywiście motywacja zewnętrzna, kiedy dziecko mówi nam: robię to, bo mama mi kazała, robię to, bo ojciec mi kazał, albo robię to, bo pani mnie prosiła. Tych motywacji może być więcej. Jest to najmniej pożądana motywacja, dlatego że ja muszę robić coś dla kogoś. Najbardziej pożądaną motywacją jest wtedy, kiedy dziecko mówi: robię to dla siebie. To jest najbardziej pożądana motywacja w terapii, w psychologii. W związku z tym spróbujmy działać tak na dzieci, aby mówiły same, że chcą coś zrobić. Motywacja opiera się na zasobach i deficytach dziecka. Tutaj przytoczę, Szanowni Państwo, taką planszę, bilans zasobów i deficytów. Jest pokazane pół na pół, ale każde dziecko ma, Szanowni Państwo, i zasoby, i deficyty, i każdy rodzic powinien to wiedzieć.
Dlatego co to są deficyty, a co to są zasoby? Zasobami nazywamy pasje, zainteresowania, organizacja czasu wolnego, umiejętności społeczne, osiągnięcia, automotywacja, rodzina, wydolny system wychowawczy i społeczność lokalna. Co to są pasje? Ja dzisiaj pytając dość często dzieci i młodzieży słyszę, moją pasją jest muzyka. Moją pasją są komputery. Zawsze dopytuję, ale tworzysz muzykę? Grasz na jakimś instrumencie? Nie, słucham. W takim przypadku nie jest to pasją. W przypadku nawet komputerów ja też pytam się, dopytuję, czy tworzysz coś, rozbudowujesz swoją wiedzę komputerową, programujesz? Nie, gram. To też nie jest pasją. Pasja to jest coś, co mnie rozwija. Zainteresowania. Im większy aspekt zainteresowań u dzieci, tym zasoby są większe. Organizacja czasu wolnego. Czy dziecko potrafi organizować sobie czas wolny? Czy bez telewizora, komputera i sfery online nie potrafi zorganizować sobie nic? To już mówimy o jego deficytach. Umiejętności społeczne. To też bardzo mocno opiera się na barkach rodzica. Jeśli rodzic ma bardzo duże umiejętności społeczne, to dziecko też będzie miało. Osiągnięcia. Osiągnięcia to nie tylko medale, czerwony pasek, ale to są osiągnięcia, które dziecko ma na co dzień. Zawiązanie buta, rozróżnienie produktów przetworzonych od produktów bio, tak, zdrowych. To jest to, że dzisiaj nauczyłem się nowego słowa, to, że dzisiaj poradziłem sobie w sytuacji konfliktowej inaczej niż zawsze. To już są te osiągnięcia, warto je nagradzać. Kolejnym zasobem, o którym warto powiedzieć, to jest automotywacja. Automotywacji dziecko uczy się poprzez naśladownictwo, więc żeby mieć automotywację u dziecka wyrobioną dobrze, sami musimy też tej automotywacji przestrzegać. To znaczy musimy się motywować do różnych rzeczy. Czasami nawet kiedy nam się najbardziej nie chce, to czasami rodzic powinien myśleć w ten sposób. Jeśli tego nie zrobię, to moje dziecko też w przyszłości tego nie zrobi. I mimo, że czasami nie mamy siły, musimy się wzmóc, żeby coś zrobić. To dziecko daje nam dość często siłę do działania. Kolejnym zasobem to jest system rodzinny. Wiadomo, że spotyka się też w terapii, w psychologii niewydolny system rodzinny, ale nie wynikający z patologicznego systemu, tylko też z tego, że rodzina nie jest pełna, z tego, że rodzina jest zdekonstruowana. Kolejnym, ostatnim czynnikiem jest społeczność lokalna, która też ma wpływ na prozdrowotne postawy naszych dzieci. No wiadomo, im więcej nagromadzeń w społeczności lokalnej zachowań ryzykownych, tym większe zagrożenie dla naszego dziecka. Także warto poznawać dzieci, z którymi spotykają się nasze dzieci, społeczność lokalną, ale też przez swoje zachowanie możemy wpływać na zachowania społeczności lokalnej. Chociażby to, że jeśli ja będę żywił na placu zabaw zdrowo swoje dziecko, to też ktoś może podpatrzeć i się zainteresować, że taki produkt jest, prawda? Albo może nawet zapytać. Sama rozmowa i wpływanie na społeczność lokalną też jest oddziaływaniem profilaktycznym. Szanowny rodzicu, jak już zapoznałeś się z definicją zasobów, to też należałoby zapoznać się z definicją deficytów. Deficyty to brak powyższych obszarów lub koncentracja na zachowaniach ryzykownych, destrukcyjnych. Oczywiście rodzina, system wychowawczy obciążony, niewydolny lub patologiczny lub brak. O tym świadczy, że takie dziecko będzie miało dużo deficytów. Te wszystkie deficyty zawsze można niwelować. Ważne, żeby nabyć ich świadomość. Jeśli twoje dziecko ma jakiś deficyt, możesz się już dzisiaj nim zająć. Gorzej być w niewiedzy. Wróćmy jeszcze na chwilkę do motywu. Jeśli już mamy motywację, wiemy, co to jest motywacja, jeśli wiemy, jakie motywatory wpływają na etapowość, jeśli wiemy też, że motywacja się dzieli na zewnętrzną i wewnętrzną, to też warto wiedzieć, kto ma wpływ na motyw mojego dziecka, czyli kto ma wpływ na to, co moje dziecko będzie robić. Widzimy tutaj trzy grupy: rodzic, instytucja przedszkola, szkoła, grupa rówieśnicza. Głównie kto ma wpływ na motyw, zależy od rozwoju naszego dziecka. Etapowość jest bardzo ważnym czynnikiem profilaktycznym. Wiadomo, że wszystkie działania profilaktyczne do trzeciego roku życia odbywają się przez rodzica. Tak, to rodzic ma największy wpływ, dlatego rodzicu pamiętaj, że ty jesteś najważniejszym pedagogiem, profilaktykiem swojego dziecka. Ale kiedy dziecko już idzie do przedszkola i próbujemy z nim dyskutować na różne tematy, to dziecko zaczyna już wtedy używać argumentu, ale pani w przedszkolu powiedziała, że... I tutaj nasza argumentacja czasami może nie wystarczyć. Występowanie takich zachowań u dzieci świadczy o tym, że ty, drogi rodzicu, już musisz zacząć współpracować z przedszkolem, aby efekt profilaktyczny był największy. Kiedy etapowość dziecka następuje wyżej, już mówimy o młodzieńcu, tutaj trzeba wiedzieć, że bardzo mocno chodzi grupa rówieśnicza. I ta współpraca rodzic, instytucja szkolna odgrywa wtedy największą rolę, bo ich wspólna praca może zrównać się z oddziaływaniem grupy rówieśniczej, która w wieku dojrzewania jest największa. Ale też ten schemat pokazuje nam, że rozwojowość dziecka mówi nam, żeby wchodzić w działania profilaktyczne wcześniej, w okresie przedszkolnym. Im wcześniej wchodzimy, tym lepiej, bo lepiej jest uczyć nowych zachowań niż oduczać starych zachowań i wprowadzać nowe. Ten proces jest dłuższy, a czasami nieosiągalny. Dlatego profilaktyką powinny być objęte trzy obszary działania. Na pierwszym miejscu obszarem działań profilaktycznych powinna być objęta rodzina, czyli państwo. Obszarem drugim dziecko w przedszkolu, uczeń. I obszarem trzecim instytucja, czyli cały personel wychowawczy objęty powinien być takim działaniem. Ostatnim punktem naszego wykładu będą metody profilaktyczne. Szanowni Państwo, metody profilaktyczne niosą z sobą pewne narzędzia, jak zrobić, jak to wykonać. Będzie to dla Państwa pewna trochę pomoc, dlatego chciałbym się posłużyć tutaj pewną planszą. Pierwszą rzeczą, którą należałoby tutaj zwrócić uwagę, to jest edukacja i trening umiejętności wychowawczych, bo zaczynamy całą działalność profilaktyczną od rodzica. Dlatego dość często rodzic mówi, chciałbym to wprowadzić, ale nie wiem, jak wpłynąć na moje dziecko. Także umiejętności wychowawcze to jest ten punkt wyjścia. Jeśli dziś uważasz, że nie masz umiejętności wychowawczych, to warto na taki trening pójść, a jeśli uważasz, że dasz i podołasz radę, także ten punkt można pominąć. Drugi punkt to jest edukacja i trening umiejętności społecznych. Powiem szczerze, że dziś trening umiejętności społecznych powinien chyba odbyć każdy człowiek, ponieważ diagnozując ludzi uważam bardzo duży deficyt. Także trening umiejętności jako podpora, jako czynnik, który wspomaga działania profilaktyczne, jest bardzo ważny. Edukacja normatywna jest trzecim punktem metod profilaktycznych, dlatego że odwołanie się do edukacji norm i zasad w wprowadzaniu profilaktycznych działań jest bardzo ważne. Tak? Czyli normą będzie zdrowie, a kolejną normą będzie choroba. Różnica i odległość między tymi dwoma normami trzeba zaznaczyć przez edukację. A taka edukacja też może być czynnikiem, który wspomaga profilaktykę. Kolejnym działaniem, jeśli tutaj mówimy już o starszych uczniów, którzy już mają pewne nawyki, którzy wchodzą w okres dojrzewania, jest włączenie na naturalnych mentorów. Tutaj warto powiedzieć, że dziecko w okresie dojrzewania odrzuca ideały rodzicielskie, czyli nie chce już trochę słuchać tego rodzica, nie chce już słuchać tego nauczyciela, ale chętnie słucha grupy rówieśniczej, ale też i starszych nieznajomych w nowych rozwiązaniach swoich życiowych. W związku z tym warto o tych mentorów zadbać. Możemy ich trochę pokierować już, no dobrze, to już jak nie chcesz mnie słuchać, to przynajmniej może byś poszedł do specjalisty.
Budowanie więzi z przedszkolem i szkołą. Tutaj już Państwo wiecie, jak ważne jest budowanie współpracy, tej sieci współpracy. Kolejnym punktem jest edukacja rówieśnicza. Jeśli Państwo w swojej grupie widzicie dzieci, które już cechują się zachowaniami prozdrowotnymi, warto włączać je do edukacji prozdrowotnej. Korzystać z ich zasobów. Czasami rówieśnik jest lepszym argumentem albo też i bardziej autentyczny w działaniach profilaktycznych niż sama teoria, niż sam film, niż ktoś, kto jest przykładem, ale go nie widzimy, nie możemy go dotknąć, nie możemy go sprawdzić. Ostatnim punktem metod profilaktycznych jest drama. Choć jest to termin teatralny, warto wiedzieć, że odgrywanie scenek problemowych wnosi dla dziecka pewną refleksję, doświadczenie na temat choroby i zdrowia. Nad tym, co jest problemem, nad tym, co można zrobić, żeby nie było problemu, co można zrobić, jak można zadziałać. I jest to, powiem, niewątpliwie jeden z najważniejszych czynników wspomagających proces profilaktyczny. Szanowny rodzicu, na sam koniec mojego wykładu chciałbym zwrócić uwagę na cztery ważne punkty, które dotyczą współpracy, ale też Twojej osobistej działalności w domu. Pierwszy punkt już był dzisiaj przytaczany kilkukrotnie, czyli współpraca rodzic, instytucja, czyli przedszkole, szkoła, czyli wychowawca, pani przedszkolanka, aby naprawdę nie pominąć w całej działalności profilaktycznej tej współpracy. Jest ona naprawdę ważna i kluczowa w działaniu profilaktycznym. Drugim punktem jest organizacja czasu wolnego. To ty, rodzicu, wpływasz na to, jak wygląda dzień twojego dziecka. To ty masz wpływ najważniejszy. Ważnym punktem jest wiedzieć to, że zainteresowania dzisiaj mogą już nie być zainteresowaniem jutro albo pojutrze. Dlatego warto cały czas rozwijać tą sferę zainteresowań. Cały czas pokazywać nowe obszary dla swojego dziecka. Prowokować go do poznawania. Ostatnim punktem naszego wykładu jest rozmowa z dzieckiem na temat zdrowego jedzenia, jak i zmiana nawyków. Rozmowa z dzieckiem na temat zdrowego żywienia powinna być oczywiście oparta na dobrej edukacji, dlatego rodzicu przygotuj się do tej rozmowy. No i oczywiście zmiana nawyków. Zmiana nawyków nie w dziecku, ale w tobie, drogi rodzicu, bo dziecko uczy się przez naśladownictwo. Dlatego zmieniając nawyki dziecka, trzeba rozpocząć od siebie. Kończąc wykład, chciałem Państwu podziękować za uwagę. Z tego miejsca żegna Państwa Mateusz Puchowski, pedagog, terapeuta uzależnień, ale też profilaktyk. Do widzenia.